No, całkiem niezły ten medal.
Jest to medal Lenina, który otrzymuje.
A żeby się było słychać, no, jeszcze coś.
Jest to medal Lenina, który otrzymuje miasto bohater, kiedy nadany mu jest tytuł. Otrzymuje medal, otrzymuje order Lenina i jest stawiany pomnik w centrum miasta z gwiazdą i z dyplomem.
I często na jakimś budynku jest też napisane, że to jest miastogieroj.
To tytuł, który może się posługiwać.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jestem Iwona.
A ja mam na imię Damian. Jesteśmy bezrobotnymi magistrami politologii.
Postanowiliśmy wydać wszystkie nasze pieniądze na wycieczkę lanosem na wschód Europy.
A oto relacja z naszego wyjazdu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień 22. Właśnie weszliśmy sobie na autobus i jedziemy do oceanarium w Murmańsku. Zobaczymy, jak tam jest. Podobno jest jakaś foka stara, która gra na fujarce, także zobaczymy.
Co?
Jak diela, głupka Bob. No, także dzisiaj wesoły dzień będzie. I ogólnie wesoły dzień się nastał, bo dzisiaj jest Wielkanoc.
Tak jest.
Tylko że prawosławna, także aleluja dla prawosławian.
Alleluja.
Takie piękne ozdoby, zdobienia, dekoracje są stworzone w całej Rosji właśnie na 9 maja.
Murawa taka.
Iwona, czy cieszysz się na najbliższy ten seans z foką?
Średnio, ale robię to dla ciebie, bo ty lubisz cyrk.
Ja jeszcze nie wiem, czy lubię.
Ale powiedziałeś, że się cieszysz na to.
Ja jeszcze nie byłem na czymś takim, więc jestem podekscytowany. Chyba bardziej niż te dzieci, które tutaj są i krzyczą, że się boją albo że się cieszą. I już nie mogę się doczekać normalnie. Zaraz się zacznie.
Nie ma tak dużo miejsc, to jest tylko troszkę.
57? I będziemy rzucać pewnie i do tych zwierzątek fajnych.
Буквально через одно мгновение поднимется. Выступление и проводим дружными аплодисментами. Кнопочка, спасибо тебе. Итак, представьте, раннее утро, подъем. И сразу переходим к водным процедурам. Браво, Даша! Мало ли что. Измерять будем градусником под мышкой, как советует большинство ведущих ветеринаров. Давайте посмотрим, сколько набежало. Думаю, уже можно.
36,6, полностью здорова спортсменка. Даша, спасибо тебе за... Держи и неси своему тренеру под дружную поддержку зрительного зала.
Jak ci się podobało moja fotko?
Oczko! No, jest to dość... Jeśli ktoś jest wrażliwy na takie rzeczy jak tresura zwierząt, to może nie powinien <laughs> oglądać takich rzeczy. Ale ogólnie to jest
Całkiem dobra zabawa, mi się bardzo podobało.
tak, z przeznaczeniem dla dzieci. Chciałam tylko zaznaczyć, że to jest taki spektakl bardziej pod dzieci, ale Damian się bawił jakby miał 5 lat, także <laughs>
Małe dziecko. My zapłaciliśmy 600 rubli za osobę,
nie ma żadnych ulg ani zniżek, jest stały bilet.
bo jesteśmy z zagranicy, dlatego.
Nie, stały bilet jest, Damian.
Nie.
Stały bilet i 100 za fotografowanie.
Nie, dlatego, że jesteśmy spoza granicy.
A ile tam było? Tam były różne.
Po 200 rubli mają tutejsi.
Tak?
Tak.
O, tylko nogi Aljoszy widać.
<laughs> Bo jest to strasznie duży.
O, tak można mówić. Znajdujemy się pod pomnikiem, który góruje nad miastem i widać go niemal z każdego punktu.
Naprawdę z każdego miejsca. Szczególnie z naszego pokoju widać.
Tak, widzimy go trochę bokiem, ale dość dobrze.
Ma 35 metrów wysokości, więc ciężko byłoby go nie zauważyć. To jest Aljosza.
Też. Aljosza.
Chociaż oficjalna nazwa pomnika to jest pamięci tych, którzy zginęli za obronę sowieckiej Arktyki. Ale potocznie właśnie mówią Aljosza, bo to jest takie typowe imię. Aleksiej. Saszka. O, jest Aljosza.
Można to...
O, tutaj, o tutaj, o.
Aljosza, ale oprócz pomnika <laughs> jest tutaj także taki cały kompleks. Jest duży obelisk, jest jakieś tam armaty są. No i rozciąga się stąd naprawdę piękny widok.
Chyba najładniejszy w całym Murmańsku.
Jest trochę zimowy krajobraz, na pewno latem wygląda to o wiele lepiej.
Podobno do czerwca może leżeć tutaj śnieg, a w czerwcu już się zaczynają białe noce, więc No, także to może być bardzo ładnie to wyglądać.
Sierp i młot dzisiejszej Rosji również jest czczony, może w trochę nowoczesnej formie, ale nadal. I ten pomnik powstał w 2008 roku. Napisane jest na nim, że sierp i młot zawsze będzie znakiem ludzi truda, pracy, można tak powiedzieć, i symbolem Rosji.
Duży ten port przeładunkowy. Czy po prostu port. Ta woda jest to Zatoka Kolska. Wpływa ona do Morza Barentsa. Czyli na pewno jest to bardzo zimna woda. Bu, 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 bu.
Murmańsk jest od 1985 roku miastem bohaterem. Inne miasta bohaterowie to Sankt Petersburg, dawniej Leningrad, Wołgograd, dawniej Stalingrad, Sewastopol, Odessa, Kijów, Moskwa, Noworosyjsk, Kercz, Mińsk, Tuła i Smoleńsk. Jest także jedna twierdza bohater, Twierdza Brzeska. Tytuł Gorod Gieroj dostawało się za szczególne uznanie zasług w Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej, czyli w latach 1941-1945. W Rosji II wojna światowa rozpoczęła się dopiero w momencie, gdy hitlerowskie Niemcy napadły na Związek Radziecki. Chciałam powiedzieć, że znajduję się w najpiękniejszym parku, jaki kiedykolwiek w życiu widziałam. Uważam, że tylko park w Sandomierzu jest ładniejszy. Ojej. Ale brudne mam buty.
Pokaż.
Oj.
Ale wlazła w kupę.
To nie kupa, to nie kupa, to jest...
Kupa.
Nie, to jest błoto.
Przez ten park i przez to błoto, przez które Iwona sobie pobrudziła budki, można dotrzeć do
Tylko ja, ty też. Można dotrzeć do cerkwi.
pod wezwaniem świętego Mikołaja Uzdrowiciela.
Widok. Nie widok. Widok. Nie widok. Po drodze trafiliśmy na kolejny pomnik. Jest to pomnik upamiętniający.
Upamiętniający mieszkańców i wszystkich tych, którzy przyczynili się do zwycięstwa w wojnie.
Bardziej też chodzi o upamiętnienie tego, że Murmańsk był drugim
Po Stalingradzie
najbardziej zniszczonym przez bombardowania miastem w Rosji. I mamy tutaj zdjęcia, jak wyglądały te bombardowania, czy zbierali na przykład krew, oddawali krew, czy
10 ton krwi zebrali.
Co ciekawe, nie w litrach, tylko w tonach aż podali tę krew.
Dokładnie. A jeszcze co trzeba powiedzieć, że Murmańsk, port w Murmańsku został w pełni otwarty dla statków niemieckich.
Niemieckich. A później został udostępniony aliantom. Także...
Ale już nie tak w pełni jak dla niemieckich. To akurat
Bo tutaj Niemcy mieli swoją bazę wypadową na Morze Norweskie. Widać tych tam golasów?
idą pod krew.
Ale...
A znajdujemy się przy jeziorze miejskim.
Sztucznym. A tam obok jest bania.
Oj, pan się zanurzył i ucieka już. I szybko pan pokaże.
I mu starczy.
Teraz pan...
Teraz drugi. Nawet go nie popilnuje, czy jakby ten wpadł i... Ma gdzieś kolegę. Niech sobie radzi.
O, ten jest pan bardziej doświadczony, bo aż przepłynął. <gasps> Przepłynął, jejku, zobacz. O. Te baby święcą ze sklepu.
To jest Magnita? No i tutaj też święcą w niedzielę, co ciekawe.
Wino nawet tam chyba mają.
Chyba będzie zaraz ten poprzedł i święcił. Słucham.
Chciałam zwrócić uwagę na to, że nie wiem, czy to jest z tego powodu, że to społeczeństwo reklamówek, czy coś innego, ale ludzie nie tak jak w Polsce przynoszą otwarty już gotowy koszyczek, eksponują go, niosą go tak przez całe miasto, pokazując, że jaki mają piękny koszyczek. Tutaj ludzie, czy to tutaj ludzie pakują w reklamówki, chowają, a następnie pod kościołem dopiero rozkładają te wszystkie reklamówki tak na ziemi i tak to kładą.
Czy do wsi? Nie? Tak na ziemi. I czekają. Mnie się to wiadro.
No.
Wody to tutaj nie święconej nie oszczędzają na niej.
Dużo wody wokoło.
To duże wiadro było na pieniądze i bo tam, wiecie, ruble są dużymi banknotami dosyć i że ludzie dają duże datki najwyraźniej na Wielkanoc, więc od razu wiadro to będą się w koszyczek, będą się tam ceregielić, nie?
Żeby się zmieściło. Bawić.
I doklepywać, tylko trzeba w wiadro.
Plastikowe.
A tutaj znaleźliśmy pomnik tym, którzy odkrywali Arktykę. I co? Są niedźwiedzie polarne w Murmańsku. Stadion miejscowy centralny. Piękne trybuny w takich flagach. Ciekawe, czy w czasach Związku Radzieckiego, czy były całe czerwone. Kącik komunikacyjny. W Murmańsku jest niezamarzający port. Z tego co zauważyliśmy, przeładowuje się tam ogrom węgla, przez który powstaje pył węglowy, a on osiada na wszystkich samochodach i ulicach, które pomimo płukania i tak są ukurzone. Lanos padł ofiarą tego zjawiska. W mieście są autobusy i trolejbusy, a pod miastem znajduje się lotnisko.
Często można spotkać samochody, które są uruchomione i zamknięte, a w środku nikogo nie ma. To taki system jest. Dzięki temu samochody nagrzewają się albo utrzymują temperaturę we wnętrzu i można na przykład po zakupach przyjść i mieć cieplutko w samochodziku.
Ło, panie. Ile wungla.
Wiesz, dlaczego został wycofany z użytku?
Nie.
Bo to jest lodołamacz i się trochę starła ta część, która lód łamie.
Naprawdę?
Aha.
Już nie działał tak poprawnie?
I wiesz, bano się, że lód może uszkodzić statek, co nie?
Siemanko, tak sobie kucamy
Przy Leninie.
przy Leninie. Ostatnią ponad godzinę,
No ponad godzinę.
spędziliśmy na Leninie. Czyli pierwszym na świecie <laughs> napędzanym energią jądrową lodołamaczu.
Na świecie. Cywilnym.
<laughs> Brzmi dumnie i tak też było. Kurczę, to jest jak w jakimś miejscu, które jakby się cofnąć w czasie. Rzeczywiście do lat 60.
To wygląda jak stołówka. Czy sala taka konferencyjna?
Nie, raczej stówka to była.
Na tym statku nawet zeszli z tego statku i grali w piłkę na lodzie. Tam jest takie zdjęcie.
Na lodzie.
Na lodzie.
Zanim Lenin wyłamał ten lód.
ZSRR było dobre w piłkę nożną przecież. Patrz, patrz, jak taki goryl człowieka na statku. Teraz nagrywasz.
Można zobaczyć, jak reaktor wyglądał. Tylko przez taką szybkę, więc nie za dużo widać.
Znajdujemy się w miejscu, gdzie się steruje statkiem.
Chcesz się sfotografować ze starym?
Tak. W prawo, zawsze w prawo. Znajdujemy się gdzieś tutaj.
Gdzie był reaktor?
Reaktor. Tutaj.
Co pan powie o naszym położeniu na morzu?
Chyba kierujemy się w stronę lądu.
Na mieliznę.
Chyba uderzymy w brzeg.
Był taki film z Keanu Reeves i z Sandrą Bullock.
Jaki film?
Nie pamiętam tytułu, ale właśnie oni się wbili tym właśnie statkiem w brzeg i taki płynęli, płynęli
Po brzegu.
w ląd, tak w ląd się wbijali. No.
Jak ci podoba statek?
Bardzo mi się podoba. Chciałbym taki mieć w sumie. Nie, ale tak na serio to ten statek ciekawe czy był, czy można go uruchomić i w każdej chwili nim wypłynąć na morze i złamać trochę lodu. Można certyfikat sobie wykupić za 55 rubli, że się było na tym właśnie lodołamaczu.
Jest to z pewnością atrakcja w Murmańsku, bo nic innego tutaj nie ma.
Za bardzo nie ma do zwiedzania. To jest młode miasto, więc bardzo jest dużo pomników związanych z II wojną światową.
Chcielibyśmy na początku powiedzieć o cenach biletów. To jest zło, <laughs> bo my jako innostroncy, czyli ludzie z zagranicy, musimy płacić aż 500 rubli za wejściówkę.
Dramat. Czyli osoby z zagranicy.
W czasie, gdy obywatele Rosji płacą 150. Nie wiem, dlaczego rząd robi taką politykę.
Bo to już jest nie pierwsze miejsce, do którego tak chcemy przyjść i musimy płacić dwa razy więcej, albo nawet tutaj, jak tutaj, trzy razy więcej.
Wszędzie tak jest. No to na pewno nie pomaga w rozbudowywaniu turystyki. No oczywiście, jak już tu jesteśmy, to zapłacimy te i 3 razy tyle. Ale dlaczego? Dlaczego? <laughs> Już. Nie, to jest bardzo zła polityka moim zdaniem, bo ona nie pomaga w rozwoju turystyki.
Ale tylko może zniechęcić tych, którzy przyjechali. No,
Jeśli już przyjechałeś, oczywiście zapłacisz, ale niesmak pozostanie i w nas pozostał taka niechęć. Znaczy niechęć, no takie trochę to jest
tak. Wycieczka ogólnie była taka, że weszło się na pokład statku, zapłaciło się za bilet, tyle co powiedzieliśmy, i później pan przewodnik, bo musi być to wycieczka prowadzona przez przewodnika, nie można sobie samemu pójść na statek, oprowadza po statku, po różnych kajutach, salach i do...
maszynowni.
Tak jest. Puszcza nawet dźwięk,
Jak było słychać, jak kiedyś silniki pracowały.
silnik pracuje.
Dokładnie. Jest ciekawie i ta wycieczka jest po rosyjsku, więc jeśli się...
Bo można dopłacić za angielskiego przewodnika, no ale to jest 1500 rubli.
Tak, tylko to już kosmiczna cena.
A my się jakoś podpięliśmy pod jakąś rosyjską wycieczkę.
1500 rubli. To nie, po prostu wpuszczają, bo nie ma osobnych wycieczek, tylko wpuszczają tak co jakiś czas, to godzinę około jest, robią grupę i tą grupę ma przewodnik i opowiada.
Ale opowiada bardzo ogólnikowo. Takie informacje można było sobie znaleźć w internecie samemu. Ale się dziecko wypierdzieliło.
Dokładnie. Oczywiście można dopytać, no ale jak ktoś zna rosyjski. Jeśli ktoś nie zna rosyjskiego, no może tam pójść i na ślepo sobie popatrzeć.
W stopniu...
Nie będzie wiedział za bardzo, na co też patrzy. Są jakieś pobieżne informacje na tablicach po angielsku, ale tego jest naprawdę niedużo. Jesteśmy ogólnie na nie tym ceną biletów dla ludzi z zagranicy, spoza Rosji.
Nigdzie tak nie ma. Dlaczego to tak jest? Dlaczego? <laughs> Dobra, odpinamy się. Lenin, prawdziwy gieroj, lodołamacz, daje radę.
Murmańsk. Silny.
I jeszcze, co ciekawe, w którym roku? W 98 był uruchomiony, ponieważ jakiś statek nie dał sobie rady i musiał mu ruszyć na pomoc.
Ósmym.
Także chociaż wszystko tam wygląda dosłownie jak z lat 60., to jeszcze działał.
Działał. A w 89 ogólnie zakończył swoją karierę ten statek.
Tak, pływał od 57, tak?
59.
59 do 89 roku.
Najsłynniejszy hotel w Murmańsku. Kiedyś się nazywał Arktika, dlatego po prawej jest napis Arktika, a teraz jest to Azimut. Taka firma. <laughs> Ogólnie znajdujemy się na placu Pięciu Rogów. Po rosyjsku?
Piać uglów. Muszę zwrócić uwagę, że w tym mieście jest tyle pomników, jakich ile nie widziałam w żadnym innym. Przez to, że to miasto jest tak młode, chcą chyba udowodnić wszystkim, że mają taką samą liczbę pomników jak miasto, które ma 600 albo więcej lat. Co jakiś zaułek to pomnik, i pomnik, i kolejny, i następny, i jeszcze jeden, i jeszcze, jeszcze jeden.
I patrz, i znaleźliśmy kolejny.
O, i tam kotwica, a tam znowu coś, a tam jeszcze jeden. Strasznie ich dużo.
Zauważamy to już nie po raz pierwszy. Magazyn Polskaja Moda.
Zobacz, co można nabyć w polskiej modzie.
To
Czy to jest klasyczny strój polski?
jakby używana odzież z Anglii u nas, ale to jest przecież nówka sztuka.
Nie, to nie jest używana. Nie, nie, to są
Zauważamy to już w drugim albo trzecim mieście.
A może jesteśmy po prostu jakimś synonimem stylu dla tutejszych Rosjanek, dla tutejszych Rosjan.
Influencerki działają tutaj prężnie polskie.
Tak, tak.